Dzień dobry, kolejny odcinek przyrostowego podsumowania, a w nim Danko Quest 2, ale napisany w Pythonie, oczywiście ponownie przez AI, dokładnie przez Claude'a. W każdym razie po wielu testach, po przepisywaniu właśnie przez tego AI wielokrotnie tego programu, ponieważ początkowy prompt, który wydawał mi się dość precyzyjny, okazał się nie być precyzyjny, biorąc pod uwagę przedsięwzięcie, jakiego chciałem tutaj dokonać, a mianowicie naprawdę chciałem zadbać, pomimo stosunkowo dość, może ja już to od razu uruchomię, pomimo dość, powiedziałbym, powolnej przyrostowości, to jednak chciałbym zachować tutaj jak największy zakres liczbowy, tak, aby faktycznie gra pozwalała na przechowywanie i pełną obsługę jak największych liczb z pełną precyzją, tak? No tutaj Python wiadomo, że na to pozwala, już ma tą arbitralną precyzję wbudowaną. Natomiast no, było wiele problemów, jakieś przejścia z decimal na inne zwykłe inty i tak dalej. I któryś z tych typów, chyba właśnie inty, odpowiada za bezpośrednio tą automatyczną konwersję do Bignuma, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Natomiast decimal nie miał takiej możliwości z jakiegoś powodu. Prawdopodobnie po prostu tak ten język działa, natomiast możliwe, że też AI mogło dodać jakiś konwerter, ale on powodował też dodatkowe opóźnienia, więc z niego zrezygnowano w pewnym momencie. Też nie wiem do końca, jak to przebiegało, nie śledziłem cały czas dokładnie kodu z każdym kolejnym promptem, który miał tam coś poprawiać. Natomiast faktycznie była taka, powiedzmy, mała bitwa, ażeby faktycznie udało się w końcu zrobić coś w miarę stabilnego, co pozwala na obsługę do rzędu wielkości kilkuset tysięcy cyfr bez jakichś większych opóźnień. Też po to są tutaj właśnie te oczka w interfejsie, ponieważ one odpowiadają za ewentualnie ukrywanie, bo tak wpadłem na pomysł, że prawdopodobnie odświeżanie tego okna, gdy liczba jest bardzo duża, właśnie przy testach to wyszło, no generuje bardzo duże opóźnienia, tak bardzo dużo mocy obliczeniowej na obsługę tego potrzeba, a nie na same obliczenia samej wartości. Więcej idzie właśnie tej mocy na wyświetlanie wówczas takiej wartości, więc stwierdziłem, że można by zrobić też taką funkcjonalność, która na przykład ukrywa daną wartość, tylko pokazuje pierwsze na przykład 10 cyfr, a resztę tylko ewentualnie wyświetla w postaci albo jakiejś notacji, albo właśnie informacji o ilości cyfr. Nawet nie musiałem tego dopisywać o tej ilości cyfr, AI samo na szczęście na to wpadło. Na tym etapie gry tego nie pokażę, natomiast no, testy to wykazały. Możliwe, że kiedyś dojdziemy do etapu, gdzie będzie przekroczone 10 cyfr na jakiejś wartości, więc wówczas wtedy będzie można to prawda, zobaczyć w praktyce, natomiast według testów, no jakby już ta funkcjonalność działa. I teraz tak, co się tutaj dzieje? No bo przy okazji mojego tutaj słowotoku, monologu, tak naprawdę cały czas gra działała, już jest 30 przeciwnik i teraz możemy też porozmawiać troszeczkę o zasadach gry, które były, bo ja ten prompt po prostu przepisami lekko zmodyfikowałem, ten przynajmniej pierwotny, nie mówię już o później szlifowaniu tego, ale ten pierwotny prompt, on był bardzo podobny jak w przypadku właśnie Danko Quest 2, ale tym napisanym w JavaScriptie, który również bazował na arbitralnej precyzji. I w tym wypadku zasada jest bardzo podobna, przy czym została lekko uproszczona, mianowicie nie ma już proporcji siły, tak? Jeżeli gracz ma zdecydowanie dużo większą siłę niż kolejny przeciwnik, to nie oznacza to, że moby kolejne będą jakby pokonywane szybciej, tak? Że jest tak zwany moment jakby przebicia. Już ta zasada nie działa, ponieważ właśnie przy testach dla dużych liczb okazało się, że jest to też bardzo mocno obciążające, więc zrezygnowałem z tego i jest jakaś losowa wartość między 100 milisekund a 500 bodajże. Też można zwrócić uwagę na taką jedną dziwną rzecz, mianowicie jedna z reguł gry powoduje, że dochodzi do osłabiania moba, jeżeli po prostu gracz nie jest w stanie go pokonać. Natomiast realnie i tak jest to pewne utrudnienie, jeżeli gracz nie ma odpowiedniej siły, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że tak, teraz jest na przykład siła 50, losują się moby, które na przykład wylosuje się razy 2, czyli dla 42, no to będzie 84 siły i gra musi zbić, tak, o 34 punkty do tej siły, do tych 50, tak? I tak dalej, i tak dalej. To już jest razy 3, no to będzie jeszcze trudniej, ale też podstawka, ta bazowa wartość sprawia, że będzie i tak coraz trudniej, nawet jak będzie tak jak widać przeciwnik razy 1, tak? Czyli będzie miał ten przelicznik siły 1 do 1. Natomiast 1 do 3 razy 3, no to jest ta bazowa siła moba razy 3 po prostu, która jest równa jego identyfikatorowi. I co ciekawe, jakby i tak to, że to osłabianie moba trwa coraz dłużej, tak naprawdę sprawia, że i tak gra jest teoretycznie coraz trudniejsza, co ciekawe. Jeżeli nie dodaje się odpowiednio tutaj punktów siły, tak? Z tych wszystkich punktów do rozdysponowania. Jeśli chodzi o HP, o HP, to jest tylko wartość kosmetyczna, to zostało zachowane tak jak właśnie w Danko Questie 2. W jedynce tam była jakaś taka już bardziej mechanika z tym związana, z tego co pamiętam, natomiast no w dwójce już z tego zrezygnowałem, ale chciałem, żeby po prostu było tak powiedzmy kosmetycznie. Tak samo tutaj w tej Pythonowej, nazwijmy to wersji Pythonowej iteracji, również tak zostało. I teraz, moi drodzy, zasada też do tej serii oraz do tej gry, albo może nie do tej gry, ale przynajmniej do tej sesji, do tego save'a.
Tego konkretnego, tak? Zasada będzie taka, że, czy też w takiej długoterminowej sesji gry, tak? Zasada będzie taka, że wszystko tutaj robię manualnie, tak? Będę klikał tą siłę manualnie, tak? Wiadomo, że no nie będę rzecz jasna poświęcał nie wiadomo ile na to czasu, ale ani nie będzie żadnej automatyzacji przy pomocy jakiegokolwiek autoklikera albo przy jakichś dodatkowych makro, jakichś dodatkowych skryptów. Nie będę też modyfikował save'a, co jest bardzo proste, bo save nie jest szyfrowany, te wszystkie wartości są bodajże chyba w jakimś formacie JSON albo w jakimś innym, w każdym razie są białe, tak? Są jakby, nie wiem, czy tak można powiedzieć, że białe są, czy... W każdym razie, nie wiem, poprawcie mnie, jeśli jak to w takiej nomenklaturze programistycznej wygląda, w każdym razie nie są zaszyfrowane, tak? I to wszystko sprawia, że mógłbym bardzo łatwo tak naprawdę, powiedzmy, coś tam w cudzysłowie przycheatować, ale nie będę tego robił. Natomiast faktycznie to będzie też ciekawe, do jakiego etapu uda się mi dotrzeć, faktycznie korzystając tylko tutaj z takiego gameplayu manualnego. <laughs> Ponadto nie wiem, czy pamiętacie, już w Danko Quest 2, tym javascriptowym, była dodana ta mechanika, która dodatkowo pozwalała na przyznawanie punktów seryjnie, tak? Czyli jeżeli tych punktów było odpowiednio dużo, to można było wybrać wybraną wartość, tak? Z takiego poziomu po prostu jakiegoś tam pola tekstowego. Lub też wartość maksymalną, którą też można było wybrać automatycznie. Teraz tego nie ma. I jest to też zabieg celowy. Nie implementowałem tego celowo. Jest to, można powiedzieć, swoiste utrudnienie. I teraz jeszcze kolejna rzecz, właśnie ten czas gry, jak widać, w momencie, kiedy zbijanie, jest osłabianie moba, to ten czas gry w milisekundach przebiega bardzo szybko i wydaje mi się, że no ja tego nie robiłem, ale tylko mogę się spodziewać, a też z poziomu kodu jakoś dokładnie na to nie patrzałem. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, nie spojrzałem, może tak będzie bezpieczniej. Z poziomu kodu na to tak dokładnie nie spojrzałem, natomiast wydaje mi się, że ten czas gry w milisekundach jest bardziej związany z chyba tikami, tak? Dlatego też on jakby przyspiesza w momencie osłabiania moba, no bo też jak widać ta operacja przebiega szybciej. Natomiast ten czas gry już w nawiasie, no to już nawiązuje bardziej do tego czasu systemowego. Tak mi się wydaje. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Jak ktoś lepiej się na tym zna, to proszę też o komentarze. W każdym razie to będzie takie dodatkowe uzupełnienie właśnie do serii przyrostowego podsumowania, bodajże tak się ta seria nazywała.
Którą opuściłem swego czasu, ale wracamy, pomału wracamy do tej serii i jeszcze kolejna rzecz, tutaj to już i tak pewnie nikt nie będzie słuchał do tego momentu, ale spokojnie, jeszcze będę tę informację gdzieś tam powtarzał w ramach innych też serii. Jeśli chodzi o Firestone'a, to prawdopodobnie wrócę do niego. Może nie w jakiejś takiej bączucznej formie jak dawniej, że faktycznie troszeczkę bardziej to grindowałem tak dzień w dzień. Może tutaj będzie już to troszeczkę takie luźniejsze, raz sobie coś tam poklikam, raz nie. Natomiast będę, jeśli już jakikolwiek progres, jakiekolwiek zmiany, cokolwiek tam w tej grze pokazywał, to będzie to w ramach tej serii. Jeszcze nagram jeden odcinek ewentualnie, tak? Jeśli faktycznie się za to zabiorę, to nagram jeszcze jeden odcinek z Firestone'a, taki osobny, ale też głównie celem tego odcinka będzie poinformowanie właśnie o tym, że to będzie przenoszone. I też te odcinki będą tak wyglądać, że raczej po miniaturce będzie można się spodziewać, jakie gry będą przyrostowe gry w danym odcinku, ale też nawet można przejść do materiału i będzie w timestampach po prostu zawarta też informacja, jaka dokładnie gra jest omawiana, progres jakiej gry i tak dalej, tak? W danym momencie, więc wydaje mi się, że to będzie dość wygodne. No i z mojej strony to wszystko. Wszystkiego dobrego.